Cześć, jestem Ania.
A ja jestem Łukasz.
Dzisiaj opowiem Wam o celowniku. Trochę czekaliśmy z tym przypadkiem, mimo że prosiliście nas w komentarzach o nagranie na ten temat, ale przyczyna, dlaczego dopiero teraz nagrywamy odcinek o celowniku, jest taka, że celownik to przypadek, który najrzadziej albo prawie najrzadziej występuje w języku polskim. Najpierw opowiem Wam o funkcjach tego przypadka, a potem przejdziemy do zasad tworzenia, do reguł kreowania, czyli do końcówek. A więc po pierwsze mamy całą listę czasowników i tę listę możecie zobaczyć tutaj, po których wystąpi celownik jako dopełnienie dalsze. Pojawia się pytanie, a co to jest dopełnienie dalsze? Otóż, jeżeli mamy takie zdanie, na przykład mąż kupił żonie samochód, to zobaczcie, wyraz kupił, czasownik kupił, podaje nam tutaj aż trzy informacje. Pierwsza informacja, kupił, to znaczy on w czasie przeszłym. Tutaj wiemy, że jest to mąż. Mąż kupił. Teraz, co kupił mąż? Mąż kupił samochód. Ale teraz komu on kupił ten samochód? Co to znaczy komu? Komu to znaczy, kto jest celem, kto jest odbiorcą, kto jest adresatem całej tej sytuacji, a w tym przypadku samochodu. Bo zobaczcie, celownik to cel. Kto jest celem albo co jest celem całej akcji. Zapytamy o to komu albo czemu. Ale wróćmy teraz do naszego zdania. Jeżeli mam takie zdanie, mąż kupił żonie samochód, to mogę je zamienić na stronę bierną, pasywną, która oznacza, że pokażę najpierw obiekt, potem powiem, kto był celem i potem powiem, kto kupił ten samochód. Zobaczcie. Samochód został kupiony żonie przez męża. Samochód i samochód zmienia tutaj pozycję i mąż i przez męża zmienia i pozycję, i przypadek, ale żonie jest niezmienne. To znaczy, że sam adresat, w tym przypadku żona, czyli dopełnienie dalsze, obiekt w celowniku, nie może być poddany takiej transformacji jak samochód albo jak mąż. Czyli żonie zarówno w tej stronie czynnej, czyli mąż kupił żonie samochód, i w stronie biernej samochód został kupiony żonie przez męża, Pozostaje w tym samym przypadku w celowniku. A więc po tych wszystkich czasownikach, które Wam przedstawiliśmy tutaj przed chwilą, jeżeli mamy dopełnienie dalsze, czyli wskazanie adresata danej sytuacji, to wtedy wystąpi celownik. Kolejna funkcja to takie stany emocjonalne, ale czasami też fizyczne, które nie zależą do końca do nas, od nas, ale na nas wpływają. Na przykład, jeżeli powiem, dobrze mi tutaj, albo powiem mojemu ukochanemu, wiesz co, dobrze mi z tobą, dobrze mi z tobą, to ja nie mówię, że ja jestem dobra, tylko mówię, że mnie konkretnie tutaj, teraz jest dobrze, bo ta sytuacja jest dla mnie świetna. Tak samo, kiedy powiem zimno mi albo uff, gorąco mi, duszno mi, to znaczy, że coś dookoła mnie tak wpływa na mnie, że ja mam jakieś odczucie. Zobaczcie, jest bardzo ważna różnica między takimi dwoma zdaniami. Na przykład tej pięknej kobiecie jest gorąco. To co to znaczy? To znaczy, że na przykład jest trzydzieści pięć stopni Celsjusza i tej kobiecie jest bardzo gorąco, jej ciało reaguje, że jest tak gorąco. Natomiast jeżeli powiem, ta piękna kobieta jest gorąca, to co to znaczy? To znaczy, że jest bardzo atrakcyjna i seksowna. Czyli zobaczcie, to jest bardzo ważne, czy użyjemy celownika, na przykład tej kobiecie czy jej, bardzo często tutaj w celowniku będzie zaimek osobowy. Jest jej gorąco, czy ona jest gorąca? Jest mi dobrze, czy ja jestem dobra? Kiedy się poznajemy, mówię miło mi. Nie mówię jestem miła. To nie jest autoprezentacja. Jest to reakcja na sytuację, na to, że poznaję kogoś nowego i mówię miło mi, ta sytuacja jest dla mnie miła. Kolejna funkcja, kiedy występuje celownik, to mamy tutaj kilka przyimków i wyrażeń przyimkowych. Na przykład po przyimkach przeciw, na przykład w tym roku nie zaszczepiłam się, zaszczepić się, dostać zastrzyk profilaktyczny, nie zaszczepiłam się przeciwko grypie. Albo na przykład to jest manifestacja przeciwko homofobii, przeciwko homofobii. Dalej, dzięki. Na przykład, powiem Wam sekret, ale to już nie będzie sekret. Łukaszu, czy mogę?
Dzięki Tinderowi, Tinderowi, to jest celownik, Łukasz poznał wspaniałą kobietę. Mhm. Nie tylko Łukasz poznał ciekawych ludzi dzięki Tinderowi. Dalej. Wbrew. Wbrew to znaczy robię coś inaczej niż ktoś mi proponował, niż ktoś chciał, żebym zrobiła. Na przykład wbrew rodzicom Kasia zamieszkała z Łukaszem. To znaczy, że rodzice mówili: Kasia, jeszcze, Kasiu, jeszcze się nie przeprowadzaj, jeszcze za krótko się znacie, a ona wbrew rodzicom zamieszkała z Łukaszem. Dalej mamy naprzeciw. Na przykład, kiedy jesteście w pracy, w nowej pracy i wasz szef ma dużo oczekiwań w stosunku do was, dużo wymagań, ale wy jesteście absolutnie kompetentni, profesjonalni, wspaniali i możecie powiedzieć w swojej pracy: wyszedłem, mężczyzna, albo wyszłam, kobieta, naprzeciw oczekiwaniom mojego szefa. Czyli zrobiłam wszystko tak, jak on chciał, a może nawet lepiej. I dalej mamy ku. Ku to jest bardzo, bardzo ciekawy przyimek, bardzo rzadki, trochę archaiczny i ma znaczenie wskazywania kierunku. Na przykład słońce chyliło się, czyli wolno, wolno przechodziło ku zachodowi. Albo liście czy gałęzie drzewa chylą się ku rzece. Albo zbliżamy się ku końcowi. Czyli to jest wskazanie kierunku. I mamy dwa wyrażenia przyimkowe, na przekór i na złość. Na przekór to znaczy, że robię coś inaczej niż ktoś by chciał, czyli bardzo podobne do wbrew. I może być też na złość, to znaczy robię coś specjalnie, żeby kogoś rozzłościć. Na przykład brat na złość siostrze powiedział rodzicom, że siostra chce się wyprowadzić z domu. Czyli to był sekret, ale brat na złość, bo chciał zdenerwować siostrę, na, na złość siostrze, tu jest celownik, powiedział rodzicom o jej sekrecie. I mamy jeszcze taką jedną funkcję, a właściwie nie funkcję, tylko możliwość transformacji, kiedy to celownik, czyli całą konstrukcję z celownikiem, można zamienić na konstrukcję z przyimkiem dla i dopełniaczem, ale musicie być bardzo ostrożni. Nie wszystkie czasowniki, które Wam pokazaliśmy, możemy tak konstrukcję z nimi pozamieniać. Na przykład, jeżeli dzisiaj przyszłam do pracy i powiem, przyniosłam Wam kawę, mogę ewentualnie powiedzieć, przyniosłam kawę dla Was. Czyli to Wam, celownik zamienia się na dla Was, dla plus dopełniacz. Ale musicie być bardzo ostrożni, bo wiele takich transformacji może spowodować, że popełnicie błędy. Jednak zawsze, jeśli użycie celownika z tymi czasownikami, które wymieniliśmy, zdania będą poprawne.
A więc to wszystko, jeśli chodzi o funkcję. A teraz przejdźmy do reguł tworzenia tego przypadka. Mamy tutaj kilka czasowników, ale macie ich jeszcze więcej. Na początku były przyglądam się. Przyglądam się to jest bardzo ważny czasownik, bo jak zapytacie Polaka, a jaka to będzie forma celownika w tym zdaniu? I zazwyczaj Polacy myślą sobie, hmm, celownik, przyglądam się komu czemu. Nie mówią ufam komu czemu, wierzę komu, przyglądam się komu czemu, bo tak my uczyliśmy się w naszych polskich szkołach. Co to znaczy przyglądać się? Przyglądać się to znaczy, że na przykład widzę tu jakiś obraz, hmm, analizuję go wzrokiem, przyglądam mu się. Hmm, hmm. To nie jest tak, że spojrzę, zerknięcie. Nie, nie, nie. Przyglądać się to jest taki dłuższy, dłuższy proces patrzenia. A więc na przykład przyglądam się dobremu przyjacielowi. Przyglądam się dobremu przyjacielowi. Przyglądam się pięknemu obrazowi. I tak dalej, i tak dalej. A więc zobaczcie, przymiotnik zawsze ma emu. Oczywiście po K i po G wchodzi nam tu i na przykład polskiemu, drogiemu. Ufam mojemu polskiemu, drogiemu przyjacielowi. Ale i tak będzie dla wszystkich rzeczowników w rodzaju męskim. Ale jest mała grupa, która kończy się na literę U. I będą to takie wyrazy, które możecie albo zapamiętać, nauczyć się na pamięć, albo poszukać pewnych prawideł logiki, poszukać logiki po prostu. Zobaczcie. Kiedy sobie pomyślę, pierwsza rzecz, rodzina. Ufam bratu, ale jeżeli mój brat jest mały, to on jest chłopcem, a więc sobie myślę, ufam bratu i ufam chłopcu. Nie owi, nie bratowi, nie, nie, nie. Ufam bratu, ufam chłopcu. Dalej kategoria rodzina. Ufam bratu, więc ufam też ojcu, nie ojcowi. Mm-mm. Ufam ojcu, ale ojciec jest dorosłym mężczyzną, więc dla osób, których nie zna, jest panem, bo ktoś powie dzień dobry panu, widzi mojego ojca, a więc bratu i chłopcu jedna asocjacja, bratu ojcu, a jak ojcu to i panu. Na przykład przyglądam się temu panu. I teraz zobaczcie, w języku polskim bardzo często mówimy uff, dzięki Bogu egzamin nie był taki trudny. A w języku polskim też często mamy konstrukcję Panu Bogu, a więc Panu w głowie łączymy z Bogiem, a więc zaczyna nam się kategoria religia. Bogu ma literę U. Tak samo dalej w kategorii religii mamy księdzu. Wiecie, kto to jest ksiądz? To jest ten mężczyzna w czarnym ubraniu, tutaj ma biały element, ten element to koloratka i on jest szefem w kościele katolickim. I teraz zobaczcie, od Boga blisko do księdza, powiedzmy, jeśli ksiądz ma kontakt z Bogiem.
No i od księdza w kategoriach religii może być, jeszcze patrząc niżej w hierarchii, diabeł. A więc Bogu, księdzu i diabłu. Wszystkie trzy leksemy, Bóg, ksiądz i diabeł, dostają U. Kolejna kategoria. Pomyślmy sobie, że ten diabeł otwiera jakiś taki dziwny świat, nieznany. A więc przyglądam się światu, a dla mnie świat to jest fauna i flora też. Jeżeli fauna, to psu i kotu i wielkiemu kotu, czyli lwu. W ten sposób możecie łatwo zapamiętać, kiedy w rodzaju męskim celownika liczby pojedynczej będzie U. W innych przypadkach jest jeszcze kilka, ale niewiele, gdzie jest U, a cała reszta będzie miała końcówkę owi. Oczywiście, jeżeli rzeczownik rodzaju męskiego kończy się w mianowniku na A, jak kolega, albo poeta, albo artysta, albo ekonomista, to reguły te nie będą funkcjonowały. Dla tych leksemów będą funkcjonowały te same reguły, które mamy dla rodzaju żeńskiego, a reguła jest super prosta, a więc taka, że dla rodzaju żeńskiego celownik liczby pojedynczej jest równy miejscownikowi. My mamy już filmik o miejscowniku, więc możecie go sobie obejrzeć, żeby przypomnieć sobie te reguły. A więc zobaczcie, na przykład w miejscowniku powiem tak. Myślę o mojej dobrej dziewczynie. I w celowniku będzie to samo. Na przykład kupiłam prezent dobrej dziewczynie. To samo, ta sama forma. Dalej spójrzmy. Na przykład mój kolega oświadczył się. Co to znaczy oświadczył się? To znaczy zapytał swoją dziewczynę, czy ona chce być, czy ona chce zostać jego żoną, czyli tam, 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 niedługo będzie po, po tym fakcie oświadczyn. A więc mój kolega oświadczył się pięknej i dobrej babci. No nie, dziewczynie, dziewczynie, dziewczynie. Ja kupiłam prezent mojej kochanej babci. Na przykład jeszcze może być przyglądam się wysokiej górze. Te wszystkie końcówki mamy w miejscowniku dla rodzaju żeńskiego. Przypomnijcie sobie i zobaczycie, że wszystko nam tu świetnie funkcjonuje. Przejdźmy teraz do rodzaju nijakiego. W rodzaju nijakim pierwsza rzecz. Przymiotnik ma taką samą końcówkę, jaka była dla rodzaju męskiego. A więc na przykład pomagam dobremu przyjacielowi, a tu pomagam małemu, emu, emu, małemu dziecku. Albo przyglądam się trudnemu Zadaniu. Co to oznacza dla nas? To oznacza dla nas, że mamy tę samą końcówkę dla rodzaju męskiego i nijakiego liczby pojedynczej dla celownika w przymiotniku i końcówkę u, tylko u dla rodzaju nijakiego, czyli taką, która tutaj była wyjątkiem. Popatrzcie zawsze, że mamy jakąś analogię, to będziecie mieli o wiele mniej zapamiętywania. Teraz przejdziemy do liczby mnogiej. Liczba mnoga jest absolutnie cudowna. Musicie zapamiętać tylko trzy końcówki. To wiecie, że to w ogóle jest nic, jeśli chodzi o język polski. To zobaczmy. Po pierwsze, mamy końcówkę przymiotnika ym po k i g, jak zawsze. Im. A pamiętacie, kiedy mieliśmy już takie końcówki dla przymiotnika? Chętnie bym przepytała Łukasza i Michała, ale nie wiem, czy oni by pamiętali. Ale na przykład mieliśmy to w narzędniku liczby pojedynczej, czyli zobaczcie, on jest dobrym lekarzem, dobrym. On jest polskim e, astronautą. Wszystko jedno, bo ten wyraz rzeczownik nas nie interesuje. Interesuje nas przymiotnik. To są te same końcówki. Zawsze, zawsze szukajcie analogii. Będzie o wiele łatwiej. Nie będzie aż tak dużo, że tyle przypadków, tyle końcówek. Nie, nie, nie. One się powtarzają. A więc po pierwsze ym, im. Po drugie, dla rzeczownika to będzie om. Nieważne, czy to będzie rodzaj męski, męskoosobowy, niemęskoosobowy, zawsze to będzie om. A więc myślicie o pozycji w jodze, o waszym spokoju wewnętrznym i sobie myślicie om. I to jest końcówka celownika dla rzeczownika. A więc zobaczcie, na przykład pomagam moim dobrym, drogim studentom. Dedykuję ten cały film moim ukochanym widzom. E, ta fundacja pomaga bezdomnym kotom, a my powiemy to tylko grzecznym dzieciom. Całkiem łatwe, prawda? Celownik jest fajny. Zobaczymy za chwilkę, jak to działa w praktyce. Pa! Cześć Łukaszu.
Cześć Aniu.
Zanim zadam Ci dzisiaj pytania, chciałabym, żebyś pomógł mi pokazać pewne transformacje składniowe. Zgadzasz się?
Dobrze.
Zobaczcie, mówiłam o tych czasownikach, macie całą listę, które łączą się z celownikiem, ale niektóre z nich, nie wszystkie, niektóre możemy zamienić na konstrukcję z dopełniaczem. Zobaczcie, kiedy mam takie zdanie.
Kupiłam Łukaszowi lody. Mogę to samo zdanie, kupiłam Łukaszowi lody, zamienić na konstrukcję z dla. Jak to zrobisz, Łukaszu? Ten sam sens, ale inna konstrukcja.
Czyli Ania powiedziałaby, kupiłam lody dla Łukasza.
Bardzo dobrze, czyli zobaczcie, mogę powiedzieć Łukaszowi, to jest nasz celownik, bez żadnego przyimka, albo dla Łukasza. Jaka to forma Łukasza? Dopełniacz, tak, Łukaszu, wiesz?
No tak, oczywiście.
Dope- no oczywiście. <laughs> Dla Łukasza to jest dopełniacz. Mogę powiedzieć tak albo tak. Inny przykład. Święty Mikołaj przyniósł dzieciom prezenty dla.
Mhm. Czyli święty Mikołaj przyniósł prezenty dla dzieci.
Bardzo dobrze, czyli zobaczcie, znowu dzieciom celownik albo dla dzieci konstrukcja z dopełniaczem. Sens jest ten sam, ale składnia zupełnie inna. Dobrze, teraz możemy przejść do pytań. Moje pierwsze pytanie dla ciebie jest takie. Komu powiedziałbyś, że jesteś totalnie zakochany?
Mm, powiedziałbym to moim przyjaciołom, czyli tobie, jako mojej przyjaciółce, a także pozostałym moim przyjaciołom.
Mhm. Mhm. Super. A komu pożyczyłbyś swój samochód? Wiem, że kochasz swój samochód. Komu byś go pożyczył?
No, lubię, kocham, może przesadzone, lubię mój samochód.
No dobrze.
Pożyczyłbym go moim przyjaciołom dobrze jeżdżącym.
Mhm.
Mhm.
Czyli nie pożyczyłby Łukasz tego samochodu Ani. <laughs> No tak się zdarza. Dobrze. A skoro mówimy o pożyczaniu i o zaufaniu, to komu ufasz najbardziej?
Mhm. Mhm. Najbardziej ufam swojemu sercu,
A z ludzi, z osób, komu ufasz najbardziej?
rodzicom, tobie, Aniu, przyjaciołom.
O, tak mi bardzo miło. A skoro jest tak miło, to powiemy wam o czymś, co się ostatnio wydarzyło, jest dla nas bardzo, bardzo przyjemne. Kilka dni temu pojawiliśmy się na okładce czasopisma naukowego Kwartalnik Polonicum.
A w środku jest też artykuł o całym kanale.
Tak. E, możecie przeczytać to online. Dzisiaj mówimy o celowniku i mamy bardzo dużo okazji, żeby wyrazić swoją wdzięczność, a więc podziękować. Dziękować łączy się z celownikiem, więc przede wszystkim dziękujemy Wam, naszym widzom, za to, że nas oglądacie, wykonujecie zadania do naszych filmików, że jesteście z nami. W drugiej kolejności podziękujemy osobom związanym z kwartalnikiem Polonicum, a więc redaktorowi naczelnemu.
Mhm, Piotrowi Garncarkowi,
Komu jeszcze, Łukaszu, z kwartalnika podziękujemy?
Annie Mazurkiewicz i Aleksandrze Święckiej.
Bardzo Wam dziękujemy. I teraz chcielibyśmy bardzo, bardzo, bardzo podziękować wszystkim osobom, dzięki którym te filmy w ogóle powstają. W pierwszej kolejności naszemu fantastycznemu, cudownemu grafikowi, który nie tylko stworzył naszą maszynę, ale wszystkie te niesamowite obrazki, które tu się pojawiają, literki, które wyskakują, to jego zasługa. A więc dziękujemy.
Michałowi Sikorze, chodź Michał do nas.
Naszemu...
Michał też jest naszym oczywiście montażystą i grafikiem. Proszę bardzo, to jest Michał.
Hej! <laughs> Dziękujemy. Tata tej maszyny i wszystkich innych pięknych grafik i animacji.
Dzięki. Tak.
Dodatkowo dziękujemy Centrum Kompetencji Cyfrowych, a więc przede wszystkim osobie, która od początku bardzo nas wspiera, jest dla nas bardzo życzliwa, a więc komu?
Dziękujemy Pawłowi Kozłowskiemu.
Bardzo dobrze. Dziękujemy także Centrum Nowych Technologii, a więc temu miejscu, w którym nagrywamy nasze filmy, mają piękne wnętrza, i innym instytucjom i osobom związanym z nagrywaniem filmów, a więc dziewczynie, koleżance, która wykonuje dla Was napisy w języku polskim i angielskim, naszej koordynatorce finansowej
Mhm. Mhm. Agnieszce Łaszczuk. Mhm. Krystynie Maliszewskiej.
i oczywiście instytucjom, dzięki którym te filmy powstają, przede wszystkim naszym sponsorom
Tak, NAWIE, czyli Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej.
i pracodawcom.
Czyli Uniwersytetowi Warszawskiemu i Dyrekcji Centrum Polonicum.
Dziękujemy Wam bardzo. Pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał i wykonajcie grę, w której sprawdzicie swoje umiejętności. Dzięki, pa!
Pa!